Czołem szeregowi. Dzisiaj mam przyjemność ogłosić konkursik, a bardziej może zawody, które mają wyłonić najlepszego gracza RP w naszej kompanii. Oczywiście tuż za mną, bo to wiadomo. Zawody będą polegały na odpowiadaniu na moje pytania na temat kontentu, który prowadzimy na tym kanale. No i jeszcze może ewentualnie, który mam zamiar wprowadzać, ale jeżeli też jest orientowany, jaki prowadzę, to wszyscy będą chyba wiedzieli, w jakiej tematyce. Będziemy poruszać się w wszelakiej tematyce. Regulaminu, musztry, danych technicznych, survivalu oczywiście, nawet fantasy i innych tematach pokrewnych oczywiście w razie możliwości, tak? Przykładowe pytanie na przykład, czy w czapce zimowej w jaki sposób oddajemy honory? Bo to jest dwuznaczne pytanie. Dobrze, myślę, że pójdziemy do konkretów, żeby nie było. Warunki oczywiście, żeby wziąć udział w naszym takim konkursiku, zawodach, to jest chyba będzie 5 osób, przynajmniej chciałem, żeby było. Będą brali udział w tym naszych zawodach. Posiadać oczywiście mikrofon, głos może być zmodyfikowany, bo to nie jest żaden problem, bo na przykład ktoś nie będzie chciał się ujawnić, a będzie chciał oczywiście wziąć udział, bo myślę, że nagrody mogą być nawet fajne. Być członkiem naszej kompanii oczywiście przynajmniej ze stopniem szeregowego, czyli opis kanału proszę czytać, tam jest opis, zapraszam na kompanię. Zgłosić swoją chęć, może bardziej zgłosić, bardziej chęć swoją, wziąć udział w konkursie. Przez napisanie może komentarzyka pod tym filmiczkiem. Konkurs to jest to, co najmniej się najbardziej lubią. Myślę, że termin zgłaszania to będzie 30.12 do godziny 12 oczywiście rano, to mówimy, żeby to sprecyzować. I myślę, że w tym samym czasie odbędzie się właśnie nasz konkursik zawodnik. W terminie oczywiście najbardziej dogodnym wszystkim. To zrobimy to na live, może to zrobimy jako odcinek. To będzie temat, jeśli w jakiej formie, to zostanie wszystko opisane, bo są trzy formy będą, mam przynajmniej w myślach. A tym słodkim akcentem dziękujemy za oglądanie, dziękuję, że byliście i oczywiście zapraszam na inne materiały poświęcone militarium, czy to gier, oczywiście ten kanał. Dziękuję, trzymajcie się, czołem. Hej!